Z nami jest trener Polonii Środa Wielkopolska Marcin Duchała. Panie trenerze, dzisiaj spotkanie z Sokołem Kleczew. No, trzeba powiedzieć szczerze, że to było bardzo emocjonujące widowisko. Niestety zakończone naszą porażką 2-3. Szkoda, że prowadząc 2-0 nie udało się tego dotrzymać do końca.
No tak, kolejny raz na naszym boisku dużo emocji, emocje praktycznie do ostatniej minuty meczu. Niestety, mieliśmy jakiś plan na ten mecz, w pierwszej połowie to się sprawdzało, prowadziliśmy 2-1. Szkoda, że musieliśmy w przerwę zrobić zmianę, musiał zejść Bartek, który nabawił się drobnego urazu. Musieliśmy troszeczkę zmienić taktykę na drugą połowę. Dzisiaj wygrała drużyna bardziej doświadczona. Zawsze będziemy to powtarzać, że jesteśmy najmłodszą drużyną w trzeciej lidze. Cały czas budujemy tą drużynę, cały czas ta młodzież się uczy. Dzisiaj zabrakło, prowadzimy 2-0, zabrakło tego doświadczenia wśród tej młodzieży. Ale nie ukrywam, no, chłopacy chcieli ten mecz wygrać, zostawili dużo zdrowia. Jak powiedziałem, wygra drużyna bardziej doświadczona. Musimy to szybko zanalizować, cały mecz i wyciągnąć wnioski, bo za tydzień już kolejny mecz ligowy.
No właśnie, wspomniał Pan o tym doświadczeniu. Patrząc w składy obu zespołów, w zespole Polonii Środa Wielkopolska pięciu zawodników z tak zwaną M-ką, czyli ze statusem młodzieżowca, w zespole Sokoła Kleczew tylko dwóch.
No tak, chcemy stawiać na młodzież, szukamy tych perełek w naszej lidze, szukamy perełek w niższych ligach, zawodników młodych, ambitnych, którzy może jeszcze nie teraz, ale za 2, za 3 lata przy dobrej pracy, przy dobrym treningu będą przynosić Środzie, Polonii, będą przynosić dużo radości.
Dziękuję bardzo, no i życzę powodzenia w kolejnym spotkaniu.
Dziękuję bardzo.